Witajcie we vlogu, w którym będę spędzać swój dzień na ranczu Starshine. Nagrywam to w momencie, kiedy jest e, prawdopodobnie kilka chyba dni przed eventem westernowym, a wy to oglądacie prawdopodobnie po. Także zabawnie. Ale w dzisiejszym vlogu chciałam wam pokazać, jak wygląda taki mój typowy dzień na ranczu, a przyjeżdżam tak mniej więcej raz w roku, głównie w wakacje. A że ranczo prowadzi między innymi mój chłopak Bartek, który obecnie będzie nagrywał i jest za kamerą, to czasami tu przyjeżdżam pomagać i coś niecoś wiem. Obecnie wróciliśmy z terenu, ja dziś dopiero przyjechałam na ranczo, więc w sumie fajny początek dnia, ale trzeba rozsiodłać kobyłę Ghost, dokładnie Rosa Pallosa, także let's go. Podam Wam mały fun fact, że siodło westernowe waży zazwyczaj tak z około dziesięć kilogramów, także jeżeli chcecie nabrać bicków, to zdecydowanie na ranczu Starshine. Ta klaczka ma skończone pięć lat i jest naprawdę młodym koniem póki co, bo jest coś świeżo zajeżdżona, ale jak widać jeszcze żyje, także to znaczy, że naprawdę jest z charakteru bardzo cierpliwa i wyrozumiała. Jeszcze ją muszę oporządzić i przy okazji daję jej jej ulubione smaczki. No i musimy jeszcze zaprowadzić na lonżownik konia Bartka, który spędzi tam spokojną, ciepłą noc. A na samą myśl to aż mu zazdroszczę.
No i witam w kolejnym dniu z totalnie nową, świeżą energią. Jak już pewnie zauważyliście, z tyłu stoi za mną nowy konik. Jest to Indygo, wałaszek, który ma już skończone czternaście lat. Także naprawdę ma ze sobą spory bagaż doświadczeń. Z jakiś miesiąc temu nabawił się swojej pierwszej w życiu kontuzji. Złamał sobie, znaczy złamał, to jest za dużo powiedziane, ale sobie uszkodził lewą przednią nogę i dzisiaj ma taką jazdą kontrolne, kontrolną po miesiącu. Ja muszę potem zdać raport weterynarce, także ja już się zabieram za jego oporządzenie. Jazda odbędzie się na tym lonżowniku i będzie to głównie stęp, kłus i galop.
W międzyczasie będę Wam dawała takie małe wglądy, co dzieje się w życiu westernowym Bartka. No i on zazwyczaj ma właśnie takie trzygodzinne patrole wokół rancza, e, zwłaszcza przed jakimiś dzikimi zwierzętami typu wilki, niedźwiedzie. Matki mają teraz młode, także trzeba mieć szczególnie ranczo na oku w tym okresie. No i poza tym, czy jakiś koń tutaj sobie nie stwierdził, że sobie pójdzie na mały spacer i nie wróci. Czy też inne zwierzęta typu właśnie krowy, jakieś osły. No i jest to nie lada wyzwanie, ale Bartek jeździ w stylu westernowym już od wielu lat. Także no, dla niego to już jest bardziej taki chleb powszedni. Tutaj zajeżdża młodego konia, który ma już skończone cztery lata, więc tak naprawdę został mu jeszcze rok do takiego zajeżdżenia. E, dlatego też, że Bartek nie ma tutaj już kapelusza, tylko kasku. Trochę mnie bawi ten fakt. E, ale no, byłam ciekawa, czy ktoś to właśnie zauważył. E, jest to ogierek rasy Tennessee Walker, mam nadzieję, że to dobrze wymówiłam. Będzie on na pewno zasiadał, zas-, zasiadał w szkółce, ale póki co jest bardziej przygotowywany pod doświadczonych jeźdźców i pod takie zawody westernowe. A jak już e, chłop nabierze tutaj doświadczenia, to z pewnością będzie już bardziej dla laików jeździeckich. No i zgodnie z tym, co mówiłam, zaprowadzam Indygo na kontrolę weterynarską i składam raporty weterynarce. No i oczywiście nie mogło zabraknąć końcowego miziania.
I don't know. I don't really know.
Ja tutaj odkładam już niepotrzebne mi już rzeczy i idę tak naprawdę zająć się innymi sprawami związanymi z ranczem, ale nie będę tego zaprzątać tym vloga, bo nie ma najmniejszego sensu, nie, nie są to jakieś istotne rzeczy. Chciałam Wam jeszcze tutaj pokazać trening Bartka, który przygotowywuje się obecnie pod zawody, które się zbliżają wielkimi krokami. Jeździ on na Mustangu, który skończył już sześć lat. Jest dość młodym koniem nawet, ale, na, ale dość, dość doświadczonym.
Ja już skończyłam te moje obowiązki, o których wcześniej e, mimochodem wspomniałam. Przy okazji trochę odpoczęłam, ale czuję się spocona, także przydałoby się przebrać, także idę. Ja już przebrana w fioletowo-brązowy komplecik, nie ma co zwlekać, czeka na mnie kolejny młody koń. Ostatnim koniem, jakim się dzisiaj zajmę, jest ten młody ogierek. Obecnie wyciągam go spod jego ukochanego śniadanka, dość późnego, bo on bardzo lubi długo konsumować swoje jedzenie, ale ogólnie jest takim łasuchem i takim spokojnym słodziaczkiem, także nie mam z nim jakiegoś większego problemu. Nie wiem, czy wspomniałam, ale ma on już skończone cztery latka i jest w trakcie zajeżdżania. No i dzisiaj tak naprawdę mam za zadanie na niego wsiąść i tam głównie stęp i kłus na nim porobić, oswoić go ze sprzętem i pochodzić. Nie jest to nie wiadomo co, generalnie jego charakter pasuje dla początkujących, także dlatego zostało przydzielone mi to zadanie, mimo że też nie jestem jakaś obeznana w westernie. Zaczynam od podpinania mu popręgu i sprawdzam jego reakcję, oswajam go z siodłem, no ale misiaczek jest bardzo grzeczny i naprawdę przyzwyczaił się już do tego sprzętu. Jeszcze tutaj poprawiam wodze. No i w końcu decyduję się na niego wsiąść i też sobie tak z dziesięć minut na nim mm, siedzę i sprawdzam, czy też wszystko jest ok. No i potem decyduję się po tych dziesięciu minutach zacząć e, stępować. Co jakiś czas się zatrzymuję, kłusować. Zajęło nam to dość długo i no szybko zrobiło się już no w miarę późno, była już jakaś chyba osiemnasta, także szybko mi ten dzień bardzo zleciał. On w ogóle tutaj w pewnym momencie zaczął panikować, ale nie było to jakieś specjalne rodeo, więc w miarę szybko udało mi się go uspokoić. Na końcu idę zawieźć go, zaprowadzić go, znaczy na lonżownię, gdzie spędzi sobie ciepłą noc. Także zazdroszczę. Ja mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górze i cześć!